Ponieważ mieliśmy poprawki, żeby te poprawki ujednolicić i żeby ten statut był przygotowany poprawnie. Oczywiście Komisja Oświaty pracowała, tak więc dziękuję Komisji Oświaty, że do tego się przychyliła, nad tym się pochyliła. I mimo tego, że ten statut został przygotowany, to jeszcze na ostatniej Komisji Oświaty zostały zgłoszone autopoprawki, bo ten projekt stał się już projektem komisji i Wysoka Rado, zostały zgłoszone do tego projektu, do którego dostaliśmy tydzień temu jako, jako radni, jeszcze zgłoszona autopoprawka. Czy wszyscy Państwo radni macie tą autopoprawkę? Nie widzę takich, którzy by nie mieli, tak? Tak więc ja tylko no, pozwolę sobie tutaj jeszcze zwrócić uwagę, że yy, o treść tej autopoprawki. A więc w paragrafie piątym punkt trzeci wykreśla się sformułowanie, które ukończyły pięćdziesiąt lat. W paragrafie piątym punkt trzy otrzymuje nowe brzmienie. Członkami Rady mogą być wyłącznie osoby zamieszkałe na terenie gminy Tarnobrzeg, które pozostały, pozostały prawidłowo zgłoszone zgodnie z dalszymi postanowieniami niniejszego statutu. W paragrafie piątym punkt cztery podpunkt dwa wykreśla się sformułowanie starszych. W paragrafie piątym punkt cztery w podpunkcie drugim otrzymuj, podpunkt drugi otrzymuje nowe brzmienie. Osoby posiadające poparcie co najmniej dwudziestu pięciu osób posiadających miejsce zamieszkania na terenie gminy. Jest to autopoprawka, dlatego nad tym nie głosujemy, bo to z automatu jest włączona do projektu uchwały. I teraz, Wysoka Rado, czytam projekt uchwały. Na podstawie artykułu pięć c ustęp dwa i pięć ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miasta Tarnobrzega uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W celu zapewnienia seniorom wpływu na sprawy dotyczące lokalnej społeczności, a zwłaszcza najstarszego pokolenia mieszkańców Tarnobrzega, powołuje się Radę Seniorów Miasta Tarnobrzega. Paragraf drugi. Głównym celem Rady Seniorów Miasta Tarnobrzega, zwanej dalej Radą, jest służenie seniorom poprzez reprezentowanie ich interesów wobec władz samorządowych, integracja, wspieranie oraz podejmowanie działań na rzecz poprawy jakości życia osób starszych. Paragraf trzeci. Nadaje się statut Rady Seniorów Miasta Tarnobrzega stanowiący załącznik do, do uchwały. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Tarnobrzega. Paragraf piąty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego i wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia jej ogłoszenia. Wysoka Rado, uchwała posiada pieczęć radcy prawnego, posiada również dwie opinie pozytywne, opinie Komisji Oświaty, Kultury i Sportu i Komisji Zdrowia, Rodziny i Ochrony Środowiska. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Bardzo proszę o planszę do głosowania. No jeszcze bardzo proszę o powtórzenie, bo bardzo prosiłbym Państwa radnych, żebyśmy głosowali tak jak proszę. Bardzo proszę jeszcze raz y, o planszę. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie, podniesienie ręki i naciśnięcie zielonego przycisku. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki i przycisk czerwony. Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki i przycisk żółty. Dziękuję. Proszę o wyniki głosowania.
Wysoka Rado, głosowało siedemnastu radnych, piętnaście głosów za, dwa głosy wstrzymujące. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Wysoka Rado, przechodzimy do projektu drugiej uchwały w sprawie nabycia nieruchomości gruntowej położonej w Tarnobrzegu przy ulicy Krzywej, obręb Miechocin. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt dziewięć litera a ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwudziestego czwartego ustęp dwa i artykułu dwudziestego piątego ustęp dwa ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami i artykułu trzydzieści sześć ustęp jeden punkt dwa ustawy z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące trzeciego roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym Rada Miasta Tarnobrzega uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na nabycie przez gminę Tarnobrzeg nieruchomości gruntowej oznaczonej numerem ewidencyjnym siedemset sześćdziesiąt dwa łamane przez jeden o powierzchni dziewięć przecinek pięćdziesiąt osiem setnych ara położonej w Tarnobrzegu przy ulicy, przy ulicy Krzywej, obręb Miechocin, stanowiącej własność pana Jerzego Kota. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Tarnobrzega. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Wysoka Rado, uchwała posiada pieczęć radcy prawnego, posiada również opinię Komisji Techniczno-Inwestycyjnej. Jest to opinia pozytywna. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Troszeczkę przyspieszyłem, przepraszam, też się muszę przyzwyczaić, ale nie, no właśnie, bo nie mamy planszy, przepraszam bardzo. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Bardzo proszę o planszę. Kto z Państwa radnych jest za projektem uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku zielonego. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki, przycisk czerwony. Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki, przycisk żółty. Dziękuję. Proszę o wyniki głosowania. Wysoka Rada, głosowało siedemnastu radnych, siedemnaście głosów za. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Wysoka Rado, projekt trzeci oczywiście został ściągnięty z projektu, projektu dzisiejszej sesji przez pana prezydenta, więc uchwała numer cztery w kolejności, którą Państwo otrzymaliście. Uchwała w sprawie zmiany nieruchomości gruntowej położonej w Tarnobrzegu, obręb Ocice i obręb Mokrzyszów. Działając na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt dziewięć litera a ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu piętnaście ustęp jeden ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami i artykułu trzydzieści sześć ustęp jeden ustęp dwa ustawy z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące trzeciego roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym Rada Miasta Tarnobrzega uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na dokonanie zamiany nieruchomości gruntowej oznaczonej numerem ewidencyjnym jeden przez dwadzieścia dwa i jeden przez dwadzieścia trzy o łącznej powierzchni, powierzchni dwadzieścia trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy setnych ara położonych w Tarnobrzegu obręb Ocice Stanowiących własność gminy Tarnobrzeg na nieruchomość gruntową oznaczoną numerem ewidencyjnym siedemset dwa łamane przez piętnaście o powierzchni dwadzieścia przecinek dziewięćdziesiąt osiem setnych ara położoną w Tarnobrzegu obręb Mokrzyszów, stanowiącą własność Joanny i Adama małżeństwa Kilar. Paragraf drugi. W przypadku nierównej wartości zamienionych, zamienionych nieruchomości stosuje się dopłatę, której wysokość jest równa różnicy wartości zamienianych nieruchomości. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Tarnobrzega. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Wysoka Rado, uchwała posiada pieczęć radcy prawnego, posiada również opinię Komisji Techniczno-Inwestycyjnej. Jest to opinia pozytywna. Proszę o planszę. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Proszę o planszę do głosowania. Wysoka Rado, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki, przycisk zielony. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw? Bardzo proszę o podniesienie ręki, przycisk czerwony. Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Proszę o podniesienie ręki i przycisk żółty. Dziękuję. Proszę o wyniki. Wysoka Rada, głosowało osiemnastu radnych, osiemnaście głosów za. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Projekt piąty. W sprawie wyrażenia zgody na wystąpienie z wnioskiem do wojewody podkarpackiego o przekazanie na rzecz gminy Tarnobrzeg prawa własności nieruchomości gruntowych położonych w Tarnobrzegu w obrębach Nagnajów i Machów. Działając na podstawie artykułu osiemnastego ustęp dwa punkt dziewięć litera a ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu pięć ustęp cztery ustawy z dnia dziesiątego maja dziewięćdziesiątego roku, przepisy wprowadzające ustawę o samorządzie terytorialnym i ustawę o pracownikach samorządowych, Rada Miasta Tarnobrzega uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na wystąpienie z wnioskiem do wojewody podkarpackiego o przekazanie gminie Tarnobrzeg prawa własności nieruchomości gruntowych Skarbu Państwa o łącznej powierzchni trzy przecinek trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt cztery dziesięciotysięczne ara położonych w Tarnobrzegu, obręb Nagnajów i Machów, wymienionych w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały w celu realizacji zadań własnych gminy związanych z utrzymaniem ładu przestrzennego, dróg gminnych oraz organizacji ruchu drogowego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Tarnobrzega. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Wysoka Rada, uchwała posiada pieczęć radcy prawnego, posiada również opinię Komisji Techniczno-Inwestycyjnej. Jest to opinia pozytywna. Bardzo proszę o planszę do dyskusji. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Proszę o planszę do głosowania. Wysoka Rado, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie zielonego przycisku. Dziękuję. Kto, państwa jest, kto z Państwa jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki, przycisk czerwony. Dziękuję. Kto z Państwa radnych się wstrzymał? Proszę o podniesienie ręki, przycisk żółty. Dziękuję. Proszę o wyniki głosowania. Wysoka Rado, głosowało szesnastu radnych, szesnaście głosów za. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta.
Projekt szósty uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wystąpienie z wnioskiem do wojewody podkarpackiego o przekazanie na rzecz gminy Tarnobrzeg udziału w wysokości czternastu dwudziestych części w prawie własności nieruchomości gruntowej położonej w Tarnobrzegu obręb Tarnobrzeg. Działając na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt dziewięć litera a ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu pięć ustęp cztery ustawy z dnia dziesiątego maja dziewięćdziesiątego roku przepisy wprowadzające ustawę o samorządzie terytorialnym i ustawę o pracownikach samorządowych, Rada Miasta Tarnobrzega uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na wystąpienie z wnioskiem do wojewody podkarpackiego o przekazanie gminie Tarnobrzeg udziału Skarbu Państwa w wysokości czternaście dwudziestych części w prawie własności nieruchomości gruntowej oznaczonej numerem ewidencyjnym numer dziesięć czternaście łamane przez sto osiem o powierzchni dwadzieścia siedem przecinek pięćdziesiąt sześć setnych ara położonej w Tarnobrzegu obręb Tarnobrzeg w celu realizacji zadań własnych gminy związanych z utrzymaniem ładu przestrzennego oraz dróg gminnych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Tarnobrzega. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Wysoka Rado, uchwała posiada pieczęć radcy prawnego, posiada również opinię Komisji Techniczno-Inwestycyjnej. Jest to opinia pozytywna. Proszę o planszę do dyskusji. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Proszę o planszę do głosowania. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku zielonego. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki przycisk czerwony. Dziękuję. Kto z Państwa radnych się wstrzymuje, proszę o podniesienie ręki przycisk żółty. Dziękuję. Proszę o wyniki. Wysoka Rada, głosowało piętnastu radnych, piętnaście głosów za. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Projekt siódmy. W sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od żądania zwrotu bonifikaty udzielonej od opłaty za przekształcenie prawa użytkowania wieczystego w prawo własności nieruchomości położonej w Tarnobrzegu przy ulicy Bolesława Chrobrego. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu cztery ustęp piętnaście ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku o przekształceniu prawa użytkowania wieczystego w prawo własności nieruchomości Rada Miasta Tarnobrzega uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na odstąpienie od żądania zwrotu bonifikaty po jej waloryzacji w kwocie dziesięć tysięcy pięćdziesiąt dwa złote osiemdziesiąt siedem groszy udzielonej od opłaty z tytułu przekształcenia prawa użytkowania wieczystego w prawo własności nieruchomości położonej w Tarnobrzegu przy ulicy Bolesława Chrobrego, oznaczonej numerem ewidencyjnym dwadzieścia trzy pięćdziesiąt dwa o powierzchni cztery przecinek osiemdziesiąt jeden setnych ara, dla której w Sądzie Rejonowym szóstego Wydziału Ksiąg Wieczystych w Tarnobrzegu prowadzona jest księga wieczysta o numerze, który Państwo macie, zabudowanej na cele mieszkaniowe. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Tarnobrzega. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Wysoka Rado, uchwała posiada pieczęć radcy prawnego, posiada również dwie opinie komisji. Komisji Finansowo-Budżetowej jest to opinia negatywna i Komisji Techniczno-Inwestycyjnej jest to opinia pozytywna. Proszę o planszę dyskusji. Wysoka Rado, Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos?
Specjalnie czekam, bo oczywiście jest minimalne opóźnienie, jeżeli chodzi o naciśnięcie. Bardzo proszę, pan radny Łukasz Nowak.
Panowie Przewodniczący, Panie Prezydenci, Szanowni Państwo, Wysoka Rado, ja chciałem tylko tutaj zaznaczyć, że opinia Komisji Finansowo-Budżetowej jest negatywna, najprawdopodobniej dlatego, że nie były znane przesłanki, z jakiego powodu doszło do takiego, do takiej sprzedaży. Na Komisji Techniczno-Inwestycyjnej pani naczelnik przekazała nam dokładne informacje, dlatego ta decyzja jest pozytywna. Myślę, że może warto byłoby tą informację przekazać przed głosowaniem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu radnemu. Czy ktoś z państwa radnych? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Panie prezydencie, mamy jakieś tutaj, chcemy wyjaśnienia jakieś? Uzysk- ten? Bo tutaj radny prosił. Nie, nie no, prosił pan radny o wyjaśnienie, prawda? Tutaj. No to pani skarbnik, bardzo proszę.
Z informacji pani naczelnik wiadomo jest, iż osoby, które zwróciły się o odstąpienie od bonifikaty, środki uzyskane z bonifikaty przeznaczyły na cele mieszkaniowe, gdzie została dokona, dokonano zakupu mieszkania dla chorego syna z matką. Natomiast drugie mieszkanie było kupione we Wrocławiu. Zostało to zakupione w związku z ciężką sytuacją finansową tej rodziny. No, niestety choroba nie wybiera. I chciałam tylko przypomnieć, że w grudniu była także taka uchwała podejmowana i została pozytywnie przez Szanowną Radę przyjęta. Także tyle, dziękuję.
Dziękuję pani skarbnik. Proszę o planszę do głosowania. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki, przycisk zielony. Dziękuję. Kto z państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki, przycisk czerwony. Dziękuję. Kto z państwa się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki, przycisk żółty. Dziękuję. Proszę o wyniki głosowania. Wysoka Rado, głosowało szesnastu radnych, czternaście głosów za. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Wysoka Rado, proszono mnie o chwilę przerwy, dlatego też przychylam się. Myślę, że z dziesięć minut przerwy.